Siema, kochany Valve postarał się i pracował dniami i nocami przez 2 miesiące, by naprawić movement w Counter-Strike 2. I uwaga, tylko tyle wystarczyło zrobić. A więc tak, era zmniejszonych FPS-ów dobiegła końca. Nareszcie znowu możemy grać na normalnych FPS-ach i robić bunny hopa oraz movement. Jest tak, jak było przed update'em z FPS-ami. Jednak dalej trzeba mieć config, by movement się movementował w tej grze. A więc o tym za chwilę, bo muszę jeszcze wam po raz setny powiedzieć, niech każdy to usłyszy. Nie ma bana za używanie configu do movementu. Ale Pawka, przecież to są skrypty. Gówno prawda. To nie są żadne skrypty, tylko komendy dostępne w grze, które możesz wpisywać w konsoli, ale config to po prostu robi za ciebie, więc nie ma za to bana. Jedyne, za co możecie dostać bana, VAC cooldowna itp. To za używanie autohop configów. Tak, są configi, które faktycznie są tak jakby skryptami, więc tego nie używajcie. Jak gdzieś na to natraficie, trzymajcie się od tego z daleka. Nie wiem, jak ktoś takie coś zrobił, ale istnieją. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam tylko jeszcze szybko przedstawić SellYourSkins. Jeśli chcesz sprzedać swoje skiny bezpiecznie i w zamian za prawdziwe pieniądze, to zajrzyj na sellyourskins.com. SellYourSkins to zaufana polska strona, na którą możesz zalogować się przy użyciu Steam i po prostu wybierz skiny, które chcesz sprzedać. Zaakceptuj ofertę wymiany, a pieniądze otrzymasz już w kilka minut. Oferowane metody płatności to np. przelew bankowy, PayPal, Revolut, krypto i wiele innych. Możesz też otrzymać bonusy do 5% więcej pieniędzy przy wypłacie z systemu poziomów, który oferuje strona. Wbijaj z linku w opisie i użyj kodu PAWKA dla 5% więcej przy wypłacie. Dobra, a więc nowy config to w sumie taki sam, jaki wam pokazywałem ostatnio, tylko ten jest pełny. Więc mamy też działające bindy na long jumpa i jumpbaga. Dużo osób pod każdym moim filmem z konfigami pisze mi, że jemu config nie działa albo coś. Od razu zaznaczę, ten config działa. Jedyne, kiedy nie działa, to jak zrobisz coś źle. A mimo to, jak dokładnie pokazuję, znajdzie się ktoś, kto napisze komentarz, że config nie działa. Więc proszę, oglądaj uważnie, bo łatwiej się tego nie da pokazać i wytłumaczyć. Dobra, słuchaj mnie uważnie. Na moim Discordzie Flatownia, link w opisie, na kanale Płaski Config jest skompresowany folder zip o nazwie bhopcfg 2.0. Jak go pobierzesz, to wypakuj go. Na Windowsie 11 jest to nazwane wyodrębnij wszystkie. I wtedy masz normalny folder, w którym masz takie karteczki. Teraz wejdź na Steama, kliknij prawym na CS-a, zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne i teraz bardzo ważne, bardzo, wchodzisz dokładnie w folder Game, następnie CSGO i CFG. Tutaj w tym miejscu przerzucasz wcześniej poznane ci karteczki i w tym momencie masz zrobiony config i będzie on działać zawsze. Jeśli masz wrażenie, że nie działa, to w grze w konsoli, w lobby wpisz exec autoexec i teraz na 100% działa. Teraz segment dla ludzi, którzy mieli już wcześniej plik autoexec i boją się ruszyć myszką, bo może wam wyskoczyć komunikat, czy chcecie zamienić plik. Jeżeli mieliście już autoexec wcześniej, to zostawcie go i tylko wrzućcie karteczki o innych nazwach, a z karteczki autoexec.cfg skopiujcie to, co jest w środku i wklejcie do waszej karteczki autoexec. Wtedy nie musicie nic zmieniać i wasze bindy, jakie wcześniej wpisywaliście w autoexec, zostaną. Pokażę ci teraz, co za co odpowiada i jak sobie możesz bindować pod swoje preferencje. I to wszystko znajduje się w karteczce autoexec.cfg. Jeśli chcesz zmienić klawisz pod long jump, to jest to w tym miejscu pod bind plus LJ.
Jump back tutaj, bind JBN. A jeśli chcesz skakanie na scrolla w dół zamiast w górę, to tutaj wpisz bind m wheel down plus jump podłoga. A i jeszcze jedno, nie wpisujcie w autoexecu exec autoexec, bo wtedy wam się gra nie włączy. I to tyle, teraz wejdź sobie do gry i ciesz się tym, że możesz się normalnie poruszać w grze Counter-Strike 2. Jeśli pomogłem, to możesz zostawić suba i jak chcesz się dowiedzieć więcej na temat bunny hopa i movementu, to możesz obczaić ten film, który teraz widnieje na ekranie. Pozdro!